Barbara Jundo-Kaliszewska, urodzona w Ejszyszkach, dorastała na terenach radzieckiej Litwy, obserwując transformację ustrojową oraz budowę podwalin niepodległego państwa litewskiego. Od ponad 20 lat na stałe mieszka w Polsce, gdzie na Uniwersytecie Łódzkim zawodowo zajmuje się historią, tą wyjaśnioną i tą, której być może nigdy nie uda się nam wyjaśnić. Zawsze kiedy wraca w rodzinne strony, na Wileńszczyznę, powtarza, że warto zaglądać w przeszłość i pokazywać ją taką, jaka była naprawdę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Józef Mackiewicz wielokrotnie w swoich książkach analizował metody manipulowania międzynarodową opinią publiczną przez Sowietów. Jedną z podstawowych technik jest fałszowanie rzeczywistości. Zapraszam na rozmowę z Agnieszką Bryc, autorką książek o współczesnej Rosji.
Dr Agnieszka Bryc jest politolożką specjalizującą się w stosunkach międzynarodowych. Ukończyła studia na Wydziale Dziennikarstwa i Nauk Politycznych Uniwersytetu Warszawskiego. Pracuje na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu na Wydziale Nauk o Polityce i Bezpieczeństwie. Jest redaktorką naczelną The Copernicus Journal of Political Studies. Przez wiele lat działała aktywnie w Radzie Ośrodka Studiów Wschodnich. W swoich badaniach koncentruje się na polityce zagranicznej Bliskiego Wschodu i Rosji. Wilno dla Agnieszki Bryc jest miejscem wyjątkowym. Jak mówi, to właśnie w Wilnie, jak w soczewce, skupiają się problemy bezpieczeństwa współczesnej Europy.
Imperialne zęby Rosji albo imperialna choroba Rosji. Często powtarza, że imperialna świadomość Rosjan zaszyta jest w ich DNA. Czy rzeczywiście tak jest?
Tak, zaszyta jest i to bardzo głęboko, ponieważ rodziła się wiele pokoleń temu i tak wgryzała się w DNA rosyjskie, w świadomość Rosjan, w taką wyobraźnię masową. W tym wszystkim widać, jak Rosjanie mają problem ogromny z tym, żeby patrzeć na sąsiadów w kategoriach nie strefy buforowej, ale suwerennych, niezależne podmioty. Mają ogromny problem z tym, żeby pozbyć się takiej skłonności do załatwiania spraw poprzez agresję. Mają problem z tym, żeby nie narzucać swoich wartości, przekonań, kultury, własnej interpretacji historii, uszanować odrębność historyczną, kulturową swoich sąsiadów. I to jest wgryzione tak bardzo głęboko w rosyjską świadomość, że trudno będzie nam Rosję zmieniać.
Rosja po mistrzowsku zmienia terminy, fałszuje rzeczywistość. Najlepszym przykładem jest chociażby narracja o II wojnie światowej. W narracji rosyjskiej nie rozpoczęła się w 1939 roku, tylko w 1941. Zakończyła się nie 8 maja 1945 roku, tylko 9 maja. To nie była druga wojna światowa w narracji rosyjskiej, tylko wielka wojna ojczyźniana. Wreszcie Rosjanie nigdy nie byli agresorami, tylko zawsze byli ofiarą, a następnie wybawcami. Do dziś społeczeństwa nie tylko Rosji, ale również niektórych państw sąsiednich funkcjonują w tym postsowieckim imaginarium. Jak to zmienić?
Ta historia polega na tym, że dzisiaj to, co tworzy Władimir Putin, to jest taki nowy typ człowieka, tak jak kiedyś w czasach stalinowskich mieliśmy do czynienia z tworzeniem homo sovieticusa, tak, tego człowieka radzieckiego, sowieckiego. Dzisiaj Putin tworzy, sterując swoim państwem, homo putinicus i tak to coraz częściej nazywamy. I ten homo putinicus, on w znacznym stopniu jest ukształtowany przez mentalność homo sovieticus.
Wprost z niej wywodzi się.
Tak jest, ale też jest jakby otoczony takimi elementami, oprócz homo sovieticus, elementami imperialnej, takiej pamięci imperialnej Rosji, nostalgii neoimperialnej dzisiaj, takiego militaryzmu rosyjskiego, ideologii, tak jak w czasach sowieckich, komunistycznej, ale komunizm zastąpiła nowa ideologia, ona pełni dokładnie tę samą rolę, dzisiaj jest to ten rosyjski, putinowski konserwatyzm. Więc mamy homo putinicusa i ten <laughs> homo putinicus jest absolutnie takim wytworem, który potrzebuje nowych terminów, nowych nazw, ale wszystkie nazwy bazują na starych takich archetypach. Więc mamy absolutną taką często schizofreniczną mieszankę, która jakby odpowiada Rosjanom. Znaczy oni nie widzą sprzeczności w posługiwaniu się językiem takim sowieckim, z czasów sowieckich, przemieszanie to z mentalnością i z takimi wartościami imperialnymi jeszcze Z czasów Rosji carskiej. Więc mamy absolutnie mieszankę trochę nowych terminów, ale one są jakby, prawda, przeplecione taką starą ideologią, tą starą mentalnością. Więc mamy Homo Putinicusa, który jest nową wersją Homo Sovieticusa. Mamy rosyjski konserwatyzm, który zastąpił sowiecki komunizm. Mamy nową symbolikę i ją widać od czasów rosyjskiej napaści na Ukrainę i jeszcze wcześniej, prawda, pamiętamy te nowe symbole.
Czyli wstążka georgijewska.
To jest wstążka, to jest to słynne Z, prawda? To ma budować nową symbolikę putinowskiej Rosji, ale takiej Rosji, której znacznie bliżej jest do takiego dziedzictwa we własnym stylu, ale jednak systemów, my to nazywamy dzisiaj neototalitarnych.
I ty to nazywasz raszyzmem.
Tak, ale nie tylko ja. Zresztą to nie jest termin nowy czy wymyślony dzisiaj przez stronę ukraińską, bo dzisiaj faktycznie nagłaśniają rosyjski faszyzm, to znaczy raszyzm, bo to jest ten skrót, rosyjski faszyzm równa się raszyzm, nasi koledzy z Ukrainy. Znacznie wcześniej, bo w połowie lat 90. odniósł się do raszyzmu, w zasadzie można powiedzieć, że to on jako chyba pierwszy użył tego terminu, to jest Dżochar Dudajew, opisywał wydarzenia tej pierwszej wojny czeczeńskiej, tej pierwszej rosyjskiej agresji. Pamiętajmy, agresji Rosji, która w tamtym czasie podążała, czy miała podążać drogą demokratyzacji, prawda?
Wtedy też to była specjalna operacja.
Jeżeli dzisiaj odnajdziemy ten jego wywiad i zamkniemy oczy, wyobrazimy sobie, znaczy zacznijmy słuchać Dżochara Dudajewa, to nie widząc Dżochara Dudajewa, słysząc tylko jego głos i to, co opowiada, można by absolutnie przenieść się do czasów współczesnych i zastąpić słowo Czeczenia słowem Ukraina. Wszystko jest jasne, znaczy to jest doskonale opisany fenomen rosyjskiego raszyzmu, czyli tych, prawda, takich skłonności neototalitarnych, takich współczesnych, faszystowskich, ale w wydaniu rosyjskim, w tej specyfice rosyjskiej. Dżochar Dudajew powiedział wprost, dzisiaj my walczymy, ale za moment będą to państwa bałtyckie, będzie to Mołdawia, ponieważ rosyjska agresja jest właśnie tą częścią imperialnego DNA. Więc Dżochar Dudajew był pierwszy, ale potem podchwycili to także badacze, politolodzy czy kulturoznawcy, tak z Rosji, jak i na Zachodzie. I tym ostatnim, który napisał, czy w ogóle odniósł się do rosyjskiego raszyzmu, jest Timothy Snyder. On próbował przekonać opinię publiczną na Zachodzie, że powinniśmy przestać nazywać Rosję, nie wiem, demokracją suwerenną czy państwem autorytarnym, a wprost nazwać putinizm nie takim, prawda, zgrabnym określeniem, ale raszyzm pokazuje coś głębiej, prawda, czyli te wewnętrzne, tak jest, te wewnętrzne procesy trwałe w rosyjskiej kulturze politycznej.
Globalne zjawisko.
Wybory prezydenckie po sowiecku lub wyborcza operacja specjalna, tak międzynarodowe media opisywały wybory prezydenckie przeprowadzone między 15 a 17 marca bieżącego roku w Federacji Rosyjskiej. Rekordowy wynik Putina 87% i najwyższa w historii Federacji Rosyjskiej frekwencja 77% uznane zostały przez międzynarodową opinię publiczną za niewiarygodne. Komentatorzy podkreślali, że te wyniki mają być carte blanche do sprawowania dożywotnich rządów przez Putina. Po raz pierwszy można było głosować przez internet. Głosowanie internetowe w większości wdrożono tam, gdzie wcześniej opozycja osiągała dobre wyniki, w tym w Moskwie. Internetowe głosowanie w warunkach rosyjskich, jak oceniali zachodni eksperci, było całkowicie nieprzejrzyste i pozwalało na korektę wyborczych rezultatów. Władze rosyjskie oceniają, że w głosowaniu elektronicznym oddano 7,5 miliona głosów, w tym 3,5 miliona w Moskwie.
Co przegapiliśmy, jeśli chodzi o intencje Putina? Intencje, które finalnie przełożyły się w agresję militarną, w ataki na Czeczenię, Gruzję i Ukrainę. Wszystko to układa się w pewną chronologię.
Mieliśmy kilka sygnałów ostrzegawczych, że należy Rosję na nowo zdefiniować i wszystkie trzy zignorowaliśmy. W 2000, ja mówię o trzech, ale tak naprawdę jeszcze jest tam kilka innych. Ale zacznijmy od tych takich wielkich dzwonów ostrzegawczych. Więc mamy w 2007 roku konferencję monachijską w Niemczech, prawda? Taką wielką międzynarodową konferencję, na którą zjeżdżają się wszyscy najważniejsi przywódcy światowi, politycy, dyplomaci i omawiane są tam główne kwestie powiedzmy z tej przestrzeni bezpieczeństwa i prezydent Putin na niej powiedział bardzo jasno, skończyła się polityka miłości z Zachodem, skończyła się polityka kooperacji z Zachodem, I od tego momentu my, Rosja, zaczynamy dobijać się, to znaczy wyrąbywać sobie nasze interesy siłą, czyli przechodzimy od okresu kooperacji do okresu konfrontacji. Problem polega na tym, że wtedy przekaz Putina zrozumiała flanka wschodnia, zrozumiały państwa bałtyckie, zrozumiała Polska, zrozumiało kilka innych krajów, które Rosjanie tak trochę z automatu nazywają rusofobicznymi, a my nazywamy rusorealistycznymi. Więc my to zrozumieliśmy, świat zachodni, nawet jeżeli zrozumiał, to zignorował. To znaczy był niegotowy zerwać bardzo intratne kontrakty z Rosją, nie był gotowy zerwać importu gazowego i tak dalej, i tak dalej. Czyli ciągle ruble były ważniejsze od bezpieczeństwa. I w 2008 roku Putin potwierdził, że nie żartuje, że to nie są tylko słowa, i sprowokował wojnę na Kaukazie, wojnę gruzińską, czym jeszcze zablokował Gruzji możliwość wstąpienia czy takiej przyspieszonej integracji z NATO.
A przy okazji zajął 1/3 terytorium państwa, które Gruzja do dzisiaj nie odzyskała.
Dokładnie, bo to jest dokładnie ten sam mechanizm wywoływania wojen i anektowania terytoriów, które z założenia Putin nazywa czy separatystycznymi, czy tymi takimi przyjaznymi Rosji. Pierwszy sygnał 2007 rok zignorowaliśmy. 2008 rok byliśmy bardzo zdziwieni, że w ogóle jakaś rozpoczęła się rosyjska agresja na Kaukazie i co z tym mamy robić. Jeżeli sobie przypomnimy, jak my jako Zachód reagowaliśmy w pierwszych dniach wojny, bo ona była bardzo krótka, pięciodniowa, to w zasadzie odwracaliśmy wzrok i przyglądaliśmy się temu, co się dzieje.
Ale prezydenci Polski, Litwy, Łotwy, Estonii znaleźli się w Tbilisi.
Tak, bo my mamy, flanka wschodnia ma inne czucie zagrożenia rosyjskiego, nie jest tak naiwna, czy nie była tak naiwna jak przywódcy państw zachodnich i nie romantyzowali. To znaczy w naszej części Europy nigdy nie było romantyzowania Rosji. Stąd bardzo szybkie zdefiniowanie źródła zagrożenia, bardzo szybka konsolidacja i wsparcie sojusznicze, prawda? Czyli ta słynna podróż do Tbilisi. Ale to był drugi sygnał. Świat zachodni też nie zareagował. Czy w ogóle droga dojścia Gruzji do członkostwa w NATO została zablokowana tą wojną właśnie na Kaukazie. A później zrobiliśmy fatalny błąd, za który dzisiaj płacimy, bo Rosyjski imperializm, on miał pokłady, ale on był jakby wzmacniany i taki ośmielany naszą biernością, niekompetencją, romantyzowaniem Rosji. I wtedy, kiedy skończyła się wojna w Gruzji, my jako Zachód zamiast ukarać Rosję, zamiast edukacyjnie nałożyć na nią, nie tylko potępić słownie, ale nałożyć na nią bardzo ciężkie sankcje i doprowadzić do tego, żeby ona została ukarana za swoją agresję, to my zamiast kary zaproponowaliśmy Rosji nagrodę. Tą nagrodą był reset w stosunkach Zachodu, a najpierw Stanów Zjednoczonych z Rosją. Ten reset wynikał z różnych okoliczności, ale on nie uwzględnił tego, że Rosjanie odbiorą propozycję resetu jako nagrodę za agresję. A nagroda za agresję jednocześnie jest zachętą do dalszej agresji. I jeżeli my zamiast ukarać Rosję zaproponowaliśmy reset, czyli ocieplenie relacji, zresetowanie, czyli doprowadzenie do tego nowego otwarcia, Rosjanie poczuli się pewni.
Bo potwierdziliśmy tezę, że siła jest argumentem zasadniczym w stosunkach międzynarodowych.
Tak jest.
Nie prawo, tylko argument siły.
Tak, i potwierdziliśmy także to, że nie rozumiemy tego, jak należy z Rosją raz rozmawiać, dwa postępować. Nie rozumieliśmy tego, że Rosja nie rozumie siły argumentów, rozumie tylko argument siły. I za to płaci dzisiaj Ukraina, bo Putin wiedziałby, gdzie są prawdziwe czerwone linie i czego nie można absolutnie przekroczyć. Więc my naszą pasywnością, przymykaniem oczu, odwracaniem wzroku pozwoliliśmy Rosji wzrastać nie tylko w potędze, ale także obudować się jako nowe imperium.
Maczyzm. Maczyzm najczęściej kojarzy nam się z Ameryką Południową i z tą kulturą Ameryki Łacińskiej. Możemy go najprościej zdefiniować jako zachowanie głównie mężczyzn. Ta kultura maczystowska nie jest niczym pozytywnym. Bycie macho, no to stosowanie siły, presji w stosunku do słabszych. Władimir Putin ma wiele cech macho. To widzieliśmy szczególnie w tym okresie, kiedy był młodszy. Wtedy bardzo lubił być fotografowany jako sportowiec, jako człowiek ratujący naturę, polujący na dzikiego zwierza, pokazujący się, fotografujący w strojach sportowych, hokeisty, judoka.
Współcześnie jest mu troszeczkę trudniej manifestować ten wizerunek macho, aczkolwiek próbuje, wciąż próbuje. Jest to głównie na poziomie werbalnym, to są groźby, to jest zastraszanie, to jest próba podporządkowania werbalnego w przypadku na przykład przywódców państw zachodnich, no i siłowego, faktycznego w odniesieniu do państw słabszych, Ukraina, Białoruś, teraz widzimy to na przykładzie Mołdawii. To też Putin wyniósł prawdopodobnie ze swojego dzieciństwa, z wychowania się w takich trudnych warunkach, w których to właśnie siła gwarantowała bezpieczeństwo, przetrwanie. W wielu wypowiedziach jego słychać to, że nie wolno okazywać słabości, należy odpłacać się w dwójnasób tym, którzy wyrządzają nam krzywdę. Musimy pamiętać, że społeczeństwo Federacji Rosyjskiej jest bardzo konserwatywne, tradycyjne, borykające się z ogromnym problemem przemocy wobec kobiet. Federacja Rosyjska nie ratyfikowała konwencji stambulskiej. Co więcej, w 2017 roku uchwalone zostało prawo, zgodnie z którym pierwsze użycie siły, przemocy wobec kobiety, które nie skutkowało poważnymi obrażeniami, jest traktowane tylko i wyłącznie jako wykroczenie. Także przemoc wobec kobiet jest jednym z największych problemów Federacji Rosyjskiej. Dodatkowo też ogromna militaryzacja życia społecznego, życia rodzinnego, militaryzacja rodzin, dzieci, no też przyczynia się do wzrostu przemocy wobec słabszych. Oczywiście wobec kobiet, ale także wobec dzieci, wobec osób starszych. Ta dyskryminacja kobiet, a przede wszystkim przemoc wobec kobiet, to ma przełożenie, czy ma konsekwencje na politykę zagraniczną i na skłonność państwa, jego decydentów, do stosowania siły wobec swoich sąsiadów. Cechy Władimira Putina, te maczystowskie, są przekładane na politykę zagraniczną i bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Rosja też się zachowuje jak macho.
To jaki będzie następny krok Putina?
Ja wiem, do czego zmierzasz i wszyscy się tego faktycznie boją, bo pytaniem jest dzisiaj to, czy Putin zdecyduje się na Kolejną eskalację czy kolejną agresję, tym razem w stosunku do, i teraz pytanie, czy państw bałtyckich, czy Mołdawia, tak?
Czy Mołdawii.
Mamy...
I tu i tam mamy mniejszości narodowe. Wiemy, że Rosja wszędzie występuje w obronie przede wszystkim mniejszości narodowych.
Tak, tak. Drugim punktem zaczepienia musi być i zawsze jest jakiś spór pomiędzy tą mniejszością albo w ogóle inną mniejszością, a władzami centralnymi.
Zawsze o język.
Język jest najprostszą sprawą, bo
Ale działa. Ten mechanizm działa.
tak jest, ten mechanizm działa i Rosjanie mają już wypracowane takie argumenty stawania w obronie języka rosyjskiego, stawania w obronie praw mniejszości rosyjskojęzycznej, właśnie dostępu do szkolnictwa i są w stanie, jakby tak to obudowali, wpisali do swojej konstytucji, sięgnąć nawet po argument siły, żeby stanąć, wydaje się, w obronie tych praw.
I oświaty mniejszości. To czego możemy się spodziewać? Jakie są hipotetyczne scenariusze?
Tych scenariuszy jest zawsze kilka, ale najważniejsze jest to, żebyśmy pamiętali, że rosyjska agresja, ona jest organizowana i przeprowadzana zawsze w bardzo podobny sposób. Rosja atakuje państwa słabsze, takie, które nie mają gwarancji bezpieczeństwa. Więc jeżeli mówimy o państwach, które przynależą do Sojuszu Północnoatlantyckiego, to nie ma takich obaw, nie ma takich scenariuszy, które dzisiaj obserwujemy w Ukrainie. Jeżeli jesteśmy obywatelami Polski, Litwy, Łotwy, Estonii, to rosyjska agresja, jeżeli do niej ma dojść, ona będzie miała postać wojny hybrydowej, kognitywnej, sabotażu politycznego, czyli będziemy mieli na przykład do czynienia z takimi próbami podburzenia społeczeństwa, będziemy mieli do czynienia z próbami podzielenia społeczeństwa, skłócenia go, a jednocześnie podważenia zaufania do władz państwa.
Co obserwujemy tak naprawdę od wielu lat?
Co obserwujemy? Tak jest, pobity Wołkow w Wilnie. Silne nastroje antyukraińskie w związku z protestami rolników w Polsce. Na tym można budować. A jednocześnie tym takim dużym atutem wojny kognitywnej i wszystkich tych sabotaży rosyjskich jest obecność diaspory rosyjskiej w danych krajach. W Polsce jakby problemu nie ma, ale państwa bałtyckie są tutaj wyjątkiem. Tu można prowokować nie tylko tych Rosjan, którzy Od pokoleń zamieszkują terytorium państw bałtyckich, ale przede wszystkim można prowokować tych, którzy przybyli wraz z uchodźcami, z imigrantami rosyjskimi po lutym 22 roku, bo wśród nich na pewno znajdują się, prawda, dywersanci, znajdują się członkowie agentura rosyjska i to oni będą mieli za zadanie prowokować, doprowadzać do chaosu.
Agentura, rozszerzać dezinformację.
Dokładnie, więc takich scenariuszy się spodziewamy, czyli Rosja, zwłaszcza dzisiaj, jeżeli NATO pokazuje, że nas stać na to, żeby zdecydowanie odpowiedzieć Rosji, żeby nawet wysłać wojska czy jakieś oddziały na terytorium Ukrainy, to wszystko działa odstraszająco na Putina, bo on się cofnie tylko i wyłącznie przed demonstracją zdecydowanej siły. Jednocześnie, jeżeli oceni nas, czyli państwa Zachodu, jako te, które są w stanie spełnić swoje groźby w stosunku do Rosji. Jeżeli ktoś spodziewa się czołgów w Warszawie, w Wilnie, a nawet w Berlinie, to tych czołgów nie będzie.
Jaką masz receptę na rosyjską agresję? Jak mamy budować naszą odporność?
Odporność jest słowem kluczem, bo bez pokonania Rosji w sposób strategiczny, czyli bez doprowadzenia do tej głębokiej, wielkiej porażki Rosji, albo na terytorium Ukrainy, albo na przykład odbierając Krym, czyli bez doprowadzenia do kryzysu wewnątrzrosyjskiego, czyli takiego, w którym Putin straciłby wizerunek tego, który powoduje, że Rosja wstaje z kolan, tego, który odbudowuje ten ruski mir. Bez tej głębokiej porażki Rosji my będziemy cały czas narażeni na kontynuowanie i ciąg dalszy rosyjskiej agresji w każdej innej postaci poza militarną, czyli będziemy atakowani ponownie politycznie, kognitywnie czy propagandowo, a jednocześnie Rosja będzie odbudowała swój potencjał. I to jest ten moment, w którym my musimy mieć świadomość tego, że nasza odporność to nie jest tylko i wyłącznie jakby umiejętność przetrwania zagrożenia rosyjskiego, ale my musimy być odporni też na rozmiękczanie przez Rosję środowisk na Zachodzie. Czyli my musimy działać na dwie strony, być tym przedmurzem powstrzymującym Europę przed agresją rosyjską, tak jak to było już nie raz nie po raz pierwszy, a jednocześnie musimy być tym takim strażnikiem spójności Zachodu i strażnikiem nieromantyzowania ponownego Rosji.
Nie po raz pierwszy w historii.
I to jest ta nasza odporność. Czyli de facto sukces odniesiemy wtedy, receptą naszą jest to, żeby utrzymać za wszelką cenę spójność Zachodu, Nie rozmiękczanie wizerunku czy relatywizowanie wizerunku Rosji i za wszelką cenę pomoc Ukrainie. Znaczy my musimy pozwolić Ukrainie wygrać tę wojnę, a nie przetrwać tę wojnę. To Putin ma się nas bać, a nie my Rosji.
I niech te słowa wybrzmią. Dziękuję Państwu za uwagę.